Zapraszam. Zapraszam.
A wy za nami, nie?
Proszę.
Jak tu siedzimy?
Nie ma znaczenia.
Nie ma znaczenia. Patrycja za...
Gdzie ja mogę sobie usiąść za Klaudią?
Staś idzie, tak. Staś wszedł.
Zapraszamy Państwa.
No chodź, siądziemy tutaj.
Zawołajcie tam.
Chodź do babci na kolanka.
Proszę bardzo.
Chodź. Wszyscy przyjdą, tak, chodź na kolanka. Dobrze, wszyscy przyjdą, tak. Cześć Martina. Tak, wszyscy idą. My się ostatnio często spotykamy, nie? Wszyscy idą. Tak, wszyscy. O! Kolega przyszedł. Jest! Śliczne dziewczynki,
Proszę, proszę, śmiało.
Tak, wszyscy są.
A nie zmieści się. Akurat.
Stańcie sobie tam, chodź sobie tam stań.
Oni idą Patrycja?
To tu będzie widział stąd wszystko.
Zapraszamy.
Asia, tu jest jeszcze miejsce jedno.
Proszę bardzo, jeszcze są miejsca. Zapraszamy. Dzień dobry.
Proszę, proszę, chodź.
Jeszcze są miejsca siedzące.
Pani Tereso. Pani Tereso. No. Tutaj można. Ciocia tutaj jest, jak chcesz. Siadaj. Nie, ja nie będę się
Co się tak wszyscy boją tych krzeseł?
Śmiało, jeszcze są tam dwa miejsca, można usiąść.
Jakoś się boją do przodu.
Boją się, że będą następni.
Być może. To co, gotowi? Dzień dobry Państwu jeszcze raz. W sali Urzędu Stanu Cywilnego w Stegnie na szczególnie podniosłej uroczystości zawarcia związku małżeńskiego. Witam nowożeńców, panią Klaudię Nockowską i pana Martina Zygmunta Krala, świadków, rodzinę, wszystkich przybyłych gości. Drodzy narzeczeni, szanowni Państwo, każdy z nas dokonuje codziennie wielu wyborów. Bywają wśród nich wybory istotne i bardzo ważne, a wśród tych takie, które kształtują naszą przyszłość. Jednak decyzja o wyborze małżonka nie jest decyzją indywidualną, jest wspólna. Dwie indywidualności spotykają się i decydują na bycie razem, po to, aby się ciągle nawzajem dojrzale ubogacać i iść przez życie wspólną drogą.
Proszę Państwa, połączenie się bliskich sobie osób w jedną rodzinę, którą zakładają zawierając małżeństwo, jest jednym z najważniejszych wydarzeń w życiu człowieka. Jest to również ważne wydarzenie społeczne. Tworzy się nowa rodzina, podstawowa jednostka życia społecznego. Z chwilą zawarcia małżeństwa zaczyna się nowy okres w życiu małżonków. Powstają nowe prawa i nowe obowiązki. Małżonkowie obowiązani są do wierności, wzajemnej pomocy, szacunku oraz do współdziałania dla dobra rodziny, którą przez swój związek założyli. Zawarcie małżeństwa polega na tym, że kobieta i mężczyzna wyrażają swoją wolę zawarcia małżeństwa przed kierownikiem Urzędu Stanu Cywilnego w obecności świadków poprzez złożenie zgodnych oświadczeń. Pani Klaudio, czy jest Pani zdecydowana złożyć takie oświadczenie?
Jestem.
Panie Martinie, czy jest Pan zdecydowany złożyć takie oświadczenie?
Jestem.
Proszę zatem wszystkich Państwa o powstanie. Państwa proszę o kolejne powtarzanie treści oświadczenia o wstąpieniu w związek małżeński. Tak, możecie się zwrócić do siebie. Świadomy praw i obowiązków
Świadomy praw i obowiązków
wynikających z zawarcia małżeństwa,
wynikających z zawarcia małżeństwa,
uroczyście oświadczam,
uroczyście oświadczam,
że wstępuję w związek małżeński
że wstępuję w związek małżeński
z Klaudią Nockowską
z Klaudią Nockowską
i przyrzekam, że uczynię wszystko,
i przyrzekam, że uczynię wszystko,
aby nasze małżeństwo
aby nasze małżeństwo
było zgodne, szczęśliwe i trwałe.
było zgodne, szczęśliwe i trwałe.
Teraz Pani. Świadoma praw i obowiązków
Świadoma praw i obowiązków
wynikających z zawarcia małżeństwa,
wynikających z zawarcia małżeństwa,
z zawar... uroczyście oświadczam,
uroczyście oświadczam,
że wstępuję w związek małżeński
że wstępuję w związek małżeński
z Martinem Zygmuntem Kralem
z Martinem Zygmuntem Kralem
i przyrzekam, że uczynię wszystko,
i przyrzekam, że uczynię wszystko,
aby nasze małżeństwo
aby nasze małżeństwo
było zgodne, szczęśliwe i trwałe.
było zgodne, szczęśliwe i trwałe.
Na skutek zgodnego oświadczenia obu stron złożonego przede mną kierownikiem Urzędu Stanu Cywilnego w obecności świadków, uroczyście ogłaszam, że związek małżeński między panem Martinem Zygmuntem Kralem i panią Klaudią Nockowską został zawarty. Od tej chwili jesteście Państwo mężem i żoną. Brawa dla Państwa.
Jako symbol łączącego Was związku małżeńskiego wymieńcie między sobą obrączki. Dowodem zawartego przez Państwa związku małżeńskiego będzie akt małżeństwa sporządzony w rejestrze stanu cywilnego. Przed podpisaniem protokołu przyjęcia oświadczeń o wstąpieniu w związek małżeński proszę, abyście wypowiedzieli się, jakie będziecie nosić nazwisko. Pan?
Kral.
Pani?
Kral.
W związku z powyższym dzieci zrodzone z tego małżeństwa będą nosiły nazwisko?
Kral.
Tak jest, Pani Klaudio. Zapraszam Panią do podpisania protokołu. Proszę bardzo, już Pani otworzę. Tak. To jest Państwa protokół. W tym miejscu czytelnie imię i nazwisko po raz ostatni Nockowska. Dziękuję. Zapraszam Pana. Kolejna rubryka pod podpisem małżonki, czytelnie imię i nazwisko. Dziękuję. Zapraszam świadkową.
Danka.
Proszę bardzo. Tutaj są Pani dane. Kolejna rubryka, czytelnie imię i nazwisko. Dziękuję i zapraszam świadka. Pozostało mi Państwu bardzo serdecznie pogratulować. Składam Państwu życzenia wielu szczęśliwych wspólnych lat. Gratuluję Państwu bardzo serdecznie i naprawdę życzę wszystkiego dobrego. Pani Klaudio, gratuluję. Wszystkiego dobrego.
Dziękujemy bardzo.
Wszystkiego dobrego. Ja Państwu dziękuję i życzę dobrej zabawy.
Dziękujemy bardzo.
Dziękuję.
Pa! Brawo, Stasiu!